Siemano, witam was bardzo serdecznie w pierwszym odcinku po przerwie z CS-a i w tym jakby materiale skupimy się na pierwszym jakby wyścigu zbrojeń, żeby się jakby przygotować do meczów rankingowych typu skrzydłowy czy tam turniejowy, ale to już zależy, jak nam pójdzie. No, może być ciekawie w sumie po takiej przerwie włączyć w ogóle CS-a, bo ja bardzo dawno nie włączyłem chyba CS-a, już chyba od roku jakoś, bo skupiłem się na innych rzeczach po prostu i dlatego. Którą tu drużynę wybrać szczerze? Chyba anty wezmę. Może być ciekawie. O, rozgrzewka się skończyła. Dobra, lecimy. Jak to się skończy? No ja pierdolę, serio? Serio bym trafił? Co za gościu, no. Nie wiem nawet, skąd on wychodzi, to od razu dostaje AWP. Co to ma być? A. Jednego dobiję, a drugi mnie wykańcza. Super. O, teraz AWP. Ale ładnie trafiłem. Nie. Nie strzeliłem chyba. O, teraz zabiłem. Ale weszło. Co za kurde, no. Jak tak można? O, leży. A z wszystkich stron strzelają. A nie, nie zabiłem chyba, bo nie pokazało mi fraga chyba. To nie, to mogłem się mylić. Dobra, przeładowuję. No ja nie mogę, no. 91
Uderzyłem, ale to by nic nie dało i tak, on miał, to by nic nie dało, nawet jakbym wygrał, nie dałoby nic.
w jednym dostał gościu. Co to ma być? Oj, coś czuję, że to będzie dużo montowania, jak takie sytuacje się zdarzają. Zresztą na rankingowych to o wiele lepiej to będzie wyglądało, bo możliwe, że następny odcinek z CS-a sobie nagram z Damiano 15, żeby było ciekawie. Więc no, może być ciekawy content do oglądania.
Jak on się wkurwia albo ja. <laughs> Bo ostatnio z nim grałem właśnie i to chwilę go wywalało z meczu, bo kiedyś dostał niesłusznego waka, ale po jakimś, nie wiem czy roku, czy mniejszy to był okres, ale on miał waka i w pewnym momencie on dostał powiadomienie chyba na mailu właśnie, że no, że odblokowali mu konto w CS-ie. <laughs> To ciekawie. To będzie duo fajne na typowo rankingowe jakieś potyczki. A teraz kurde, czekaj. O, ty. No nie, no co za gościu. Chyba jednego wykańczam, a drugi, no, dobija mnie. Nienawidzę takich lamusów.
Nie no proszę cię, no nie idź nigdzie, no chodźżeś.
Żegnaj, adios.
Jezu, ale ten celownik to muszę naprawdę zmienić, bo on jest tragiczny. Co za kurwa gościu, no. Ja z takiego daleka nie mogę go trafić, a on chyba parę strzałów i już nie ma. Co jest? Dobra, nice. W końcu mamy MP5. Lepiej. Kurwa, no co za gość.
No po prostu kurwa, no nie! Boże, czy ty to widzisz?
Oczywiście przepraszam za tą wulgarność, ale w tej grze to jak tu się nie denerwować. To jest trochę inny format, więc no. Już trochę bardziej sobie na to pozwolę. Oczywiście nie za bardzo, ale no. W mniejszym stopniu jakoś. Więc no. Kurwa, chciałem tamtych zabić, to nie. Musi mi od tyłu zachodzić. Boże. Gościu, nie wiem, co zrobił. Naprawdę mam farta, naprawdę. No. A, ten już zabił.
Co on zrobił? Co on zrobił? Co on zrobił? Nie wiem, ta gra jest tak denerwująca. No ale coś muszę nagrywać z czegoś pierwszą serię, więc no może być ciekawie. Na moje nerwy. I co tu się stało? Nie mogłem nic zrobić w tej sytuacji. Przeładowywałem, a trzech do mnie strzelało. A, już koniec? Aha. Dobra, to byłoby na tyle w tym odcinku. Jeżeli wam się ten film spodobał, no to możesz zostawić łapkę w górę, a dodatkowo jeszcze subskrypcję dla rozwijania mojego kanału i widzimy się w następnym odcinku. Piona!